Siema widzowie, wyjątkowo w tym odcinku nie będzie żadnych animacji ani nic, tylko pokażę, jak złożyć taką świnkę origami. Jest wariant z klejem i wariant bez kleju. To najpierw pokażę wariant bez kleju. Zapraszam do oglądania. Do takiej świnki potrzebujemy oto takiej kartki. Zwykła różowa kartka, może być też biała. Takie złożenie, a następnie rozkładamy, proszę. Potem ten róg składamy tutaj, ten róg także składamy tutaj. Na razie to nie wygląda jak świnka, ale zaraz będzie wyglądało. Teraz bierzemy sobie ten róg, zaginamy i tutaj też to sobie, tutaj we wszystkich pozostałych rogach też to trzeba zagiąć. No i wygląda to tak, odwracamy to na drugą stronę. I składamy, poczekajcie. O, składamy tak, powinno to wyglądać tak. Następnie robimy nogi, tak. O, tak. Tutaj z tyłu też. O. Potem tutaj zaginamy tak. O, tutaj to się może tak zgiąć, ale to w sumie nawet dobrze, to będzie nos. O, tutaj tak powinno to wyglądać. Potem ostatni krok, że robimy tak. Trochę tutaj wyciągamy do góry, żeby to tam trochę wystawało. Jak się nie uda, żeby wystawało, no to nic, o nie, to nic się nie dzieje. No ale tak, co nie? Tak to na razie wygląda. No i po tym wszystkim odwracamy to. Proszę, wyszła nam trochę podłużna świnka, można to zrobić. Tutaj trzeba to trochę popoprawiać. O, pięknie. Trzeba to trochę popoprawiać. A wariant z klejem jest po prostu taki, że wszystkie złożenia se kleisz klejem. No i tyle. Ogólnie to zaraz pokażę Wam świnkę też. No i proszę, piękna świnka. Wyszła trochę podłużna, to można z mniejszego papieru zrobić, ale ogólnie wygląda tak. Można jeszcze zrobić z normalnej kartki, takiej mniejszej i wtedy wyjdzie, no taka fajna świnka. No fajne świnki, fajne, be like. Koniec.